Miliony waszych uśmiechniętych twarzy, setki historii, komentarzy. Miliony waszych uśmiechniętych twarzy, smileslow zaraz się odważy. Miliony waszych.
Jak się wam, widzowie, podoba piosenka smileslow? Bo mi bardzo, wyszła właśnie cała wczoraj, jeżeli nie słyszeliście, to sobie wbijcie do niego na kanał i zobaczcie, a my zaczynamy tutaj z odcinkiem, bo słuchajcie, jest pewna sprawa, bo usłyszałem od pewnego sąsiada, że gdzieś na zewnątrz są darmowe diamenty. Zaraz się tam przejdę, tylko muszę sobie wziąć kilofa, a że kilofa mam zrobione diamentowe, no to super, jest u mnie smileslow oraz Patrycja, sobie stoją tam, jedzenie chyba przygotowują, także zanim oni tutaj przygotują jedzenie, to ja sobie wyjdę i poszukam diamentów i widzowie, ja tutaj zamknę te drzwi, a wy możecie otworzyć łapencję do góry. Co wy na to? Otworzycie łapeczkę taką małą tutaj, jak wam się wyświetla, ona pod odcinkiem jest niebieska, także super by było, jakbyście ją nacisnęli, a ja naciskam drzwi na trzy, dwa, jeden i naciskam. Dobra, zamknąłem tutaj elegancko drzwi i musimy poszukać tych darmowych diamentów, tylko one mogą być wszędzie, także rozejrzyjmy się naprawdę dokładnie, patrzcie na lewo i na prawo, razem ze mną. Idziemy tutaj na lewo, najpierw zobaczymy, poczekajcie, rozglądajcie się bardzo dobrze, może tutaj we wodzie gdzieś schowane, bo nie powiedział mi gdzie, tylko powiedział, że są darmowe diamenty, także dobra, szukam ich dalej, mam nadzieję, że je dzisiaj znajdę. Może, ja wiem, ja wiem, ja wiem, tutaj, tutaj, w tej studni, w tej studni na pewno będzie, nie ma innej opcji. O, nie, nie, tu nawet wody nie ma. Ej, dobra, widzowie, żeby się tutaj woda pojawiła, to możecie jeszcze zostawić subskrybera. O, wtedy jak zostawicie subskrybera, to normalnie tutaj się woda pojawi. Co wy na to? Zostawicie suba? Do, dobijamy dwieście tysięcy, a na dwieście tysięcy szykuje się dla was fajna niespodzianka. Super będzie, jak dobijemy to, a, a my dalej szukamy. Gdzie są te darmowe diamenty? Panie, panie, sąsiedzie, gdzie są darmowe diamenty? Ja potrzebuję diamentów. No nie, niestety tutaj nigdzie nie widzę. Tutaj mamy sklep z brońmi i, i, i tu są jakieś nowe górki i są diamenty! Tak, właśnie ich szukałem. Dobra, biorę kilofa i idę sobie je kopać. Ja wiedziałem, że one gdzieś tutaj są. Musimy wykopać sobie tutaj ziemię, żeby do góry pójść i wykopać parę diamentów. Znaczy parę, no weźmiemy wszystkie, nie? Nie będziemy się bawić tutaj. Schodki sobie zrobimy, dobra, takie coś, takie coś i elegancko, la, la, lancko, dzień, dzień, dzień dobry. Ja przyszedłem tutaj też wykopać sobie diamenty, panie diamenciku. E, także e, przepuść mnie tutaj pan. Dobra, ja sobie zaczynam kopać. Co, co, co za dziwny chłop. Ej, w ogóle, e, to są moje diamenty. E, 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 chłopie, chłopie, chłop mnie tutaj rozwalił normalnie. Ej, jednego diamenta tylko mam. No, no, no nie, no nie, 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 nie. Dlaczego, dlaczego? Ja potrzebuję jakiegoś lepszego kilofa, lepszego kilofa, żeby, bo ja jakoś chyba z mieczyka to ja go nie rozwalę, coś wątpię, nie mam tutaj diamentowego mieczyka.
Więc on jest diamentowy, będę miał problem. Chyba że zrobię taki kilof, y, którym będzie się dało szybko kopać. Ej, to by był niezły pomysł, tylko ja nie za bardzo umiem. Może zapytam Patty. Patty, Patty, hej! Słuchaj, sprawę mam. Kilofa potrzebuję jakiegoś wielkiego, ogromnego, tak żeby niszczył dziesięć diamentów naraz. Da się zrobić? O, kiwa, że tak. No to dawaj, dawaj, weź mi to zrób. Może pójdźmy na warsztat. Ej, na warsztacie nie wiem, czy widzowie byliście, bo mamy taki warsztacik normalnie sobie przygotowany w naszym garażu. No zobaczymy, czy Patrycja sobie podoła. Bo, poczekajcie, gdzie ona poszła? Patty, gdzie ty jesteś? Ej, idziemy do garażu. Poczekajcie, ona chyba została w domku. Nie miałaś tutaj nic robić. Nie, gdzie ona jest? Patty, gdzieś ty poszła? Nigdzie cię nie widzę. Poczekajcie, a tu już jest. Okej, już idę, już idę. Ona przygotowała, otworzyła garaż, ja jej niestety nie widziałem. I, i dobra, no i co? Będziesz robić? To ja będę się patrzył. Zobaczymy, co ty tutaj zdziałasz, albo... A nie, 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 ej, ona się zamknęła, zamknęła drzwi, coś ty narobiła, Patty, ja chciałem patrzeć. No dobra, jeżeli nie mam patrzeć, to nie mam. Ja tutaj mam dźwigienkę, to ci otworzę te drzwi, tylko powiedz mi kiedy, chociaż nie, ja cię nie słyszę, bo ci znowu się mikrofon popsuł. No, ty masz wiecznie problemy z tym mikrofonem, razem z tym Smileslow, no ale cóż, dobra, poczekajmy tutaj chwilę. I, i jak, i jak, ja już otwieram, ja otwieram, nieważne czy masz zrobione, ja otwieram, bo się nie mogę doczekać. I, i ma, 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 ma zrobione, wow, jaki kilof, ej, to jest od razu ze siekierką, to może ja go od razu rozwalę, zobaczę, czy sobie z nim poradzę. Idę zobaczyć, dobra, dzięki Patty, dziękuję bardzo, podzielę się z tobą diamentami, także ja idę już tam, ten chłop tam gdzieś diamentowy powinien stać, aczkolwiek mógł już stamtąd pójść, także tylko wykopiemy sobie diamenty, jak go nie będzie, a jak on będzie, to spróbujemy go załatwić, także chodźmy sobie tam z tym kilofem, mam nadzieję, że sobie poradzę. Biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy i jest normalnie tutaj diamenciki, są elegancko, tego chłopa na razie nie widzę, więc skakuję sobie tutaj, siop, siop, jeszcze raz, jeszcze raz, no ej, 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 jest znowu ten ludzik, dobra, a masz, i a masz tego kilofa, no padaj, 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 ej, wygram z nim, wygram, wy, wy, nie, nie, nie wygram, ej, to było jakieś słabe, to, to, to nie było takie, jak powinno być, ten kilof jest zbyt słaby, nie, Patty, Patty, zabieraj ten kilof, ja już go nie chcę, on jest nawet nazwany kilof Patty, nie, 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 on jest zbyt słaby, smileslow, smileslow, sprawa jest, ej, smileslow, popatrz się na mnie, ej, tutaj, słuchaj, ten kilof jest, jest niedobry, niedobry, on mi nie pasuje, posłuchaj, ja potrzebuję innego kilofa, czy jesteś w stanie tego przerobić albo zrobić jakiegoś nowego, żeby niszczył po dziesięć bloków naraz i żeby też rozwalał, żeby rozwalał, bo muszę jedną postać taką rozwalić, która mnie cały czas denerwuje i ona mnie rozwala. Dawaj, dawaj, szybko idziemy na warsztat, zobaczymy, co jesteś w stanie zdziałać. Mam nadzieję, że zdziałasz dużo, ale to się okaże. Dobra, idziemy tutaj na warsztacik sobie. Dawaj, ja cię zamknę, ja cię zamknę i z-, ja chcę niespodziankę, żebyś mi zrobił, także z-, garaż się zamyka, niech smileslow tam cuduje, robi tego kilofa. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. No ja muszę go rozwalić, nie ma innego wyjścia. Ja potrzebuję jak najwięcej diamentów, bo one są darmowe, ja nie wiem, skąd ten chłop się tam wziął, bo tutaj sąsiedzi mówili, że sobie sami brali i nic nie było z tego. No i dobra, otwieramy tutaj, patrzymy i jak smileslow udało ci się? Ej, przerobił mi, ma kilofa, jakiego wielkiego, <laughs> wow, coś ty z nim zrobił, chłopie, ty go wydłużyłeś. Dobra, dzięki, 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 mam nadzieję, że on zadziała. Zasłania mi normalnie pół kamery, ja go niosę, ej, ledwo go niosę, on jest taki ciężki. Dzięki, smileslow, dzięki bardzo. Ja idę do tego chłopa, on w tamtą stronę, tak, w tamtą stronę, biegnijmy szybciutko, szybciutko i go rozwalmy, nie ma bata, teraz normalnie albo on padnie, albo padną te wszystkie bloki. Spróbuję w te bloki uderzyć i zobaczymy, ile naraz jestem w stanie ich rozwalić. Mam nadzieję, że tego chłopa już tam nie będzie, albo rozwalę go tym kilofem. No ten kilof musi być mocny. Nie ma bata na niego, także wskakujmy tutaj, wskakujmy, wskakujmy, dobra, i jesteśmy. Jest ten chłop, także podchodzę do niego i go nawalam. Chodź tutaj, a masz, a masz, a masz, a masz, podaj, padaj, padaj, padaj. Ej, mam, mam go, mam go, mam, mam, nie, nie mam go, nie mam go, przegrałem znowu. No, no jak, jak, kolejny kilof jest za słaby, ale się zdenerwowałem. Dobra, wiecie co? Wiecie co ja zrobię? Zrobię swój własny kilof, specjalny taki, który będzie rozwalał wszystko. Mam nadzieję, że ja go rozwalę i no, no i że go rozwalę, po prostu go rozwalę. Dobra, idziemy tutaj na warsztat. Trochę mi to zejdzie na pewno, widzowie, także musicie mi dać chwilę. Ja wchodzę i zamykam sobie garaż od razu. Dobra, zam zamyka się, tak, zamyka się, tylko lipa, nie otworzę go, ale dobra, zawołam Smileslowa, to mi przyjdzie otworzyć, a ja zaczynam przerabiać sobie kilofik. Tutaj do tej szafki, dobra, wkładamy tu kilofik i... No i widzowie, mam kilof Sebek jest gotowy. Spójrzcie tylko na niego, on jest podwójny. Podwójny, czyli ma podwójną siłę, podwójną moc, powinien e, kopać podwójnie. Teraz zawołamy Smileslowa. Smileslow, smileslow, otwórz mi drzwi, bo będę musiał wyważyć te drzwi, czego bym nie chciał. O, przyszedł. Dzięki, dzięki bardzo, możesz je zamknąć z powrotem i wiesz co? Ciebie nie potrzebuję, ja muszę iść i zmierzyć się z pewnym chłopem. Teraz jestem z moim kilofem, nie ma bata teraz na niego, no, naprawdę, naprawdę, ten kilof jest ogromny, przeogromny, jest podwójny, więc y, muszę to wygrać. Albo wygram z nim, albo po prostu zabiorę te wszystkie diamenty. W ogóle, ej, nie wypróbowałem ani jednego, jak one nawalają w diamenty, ale mam nadzieję, że ten kilof rozwali tego chłopa tutaj z diamentowego, ale to się okaże. No jak nie wypróbuję, to nie sprawdzę, także hop, podskakujmy po schodkach, wchodzimy do góry, do góry i, i, i ten chłop tutaj jest. Ej, dobra, dobra, nawalam go z tego kilofa i teraz padnie, teraz padnie, nie ma innej możliwości. No i, no jak? No nie, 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 dobra, wiecie co? Ja się poddaję, zostawiam mu te diamenty, ale nie, no ja bym nie był sobą, gdybym się poddał. Nie ma takiej opcji. Ej, odkładam ten miecz, yy, kilofik, odkładam ten kilofik i wiecie co? Zostawię to w spokoju, idę do sąsiadów przejść się, może oni coś mają takiego, że będę ro- chociaż broń, ej, jakąś broń bym potrzebował, to bym go rozwalił i bym sobie tym zwykłym kilofem to wykopał nawet. Chodźmy po sąsiadach, poszukajmy, co oni tu mają. O, do tego Waldka pójdę, zobaczę, czy on tu coś ma, ale poczekajcie, ej, tam coś biega, ktoś tam biega, Bob budowniczy. Halo, Bobie budowniczy, potrzebuję ciebie. Oj, w ogóle tu jest coś takiego. Wygraj wyścig, dostań tysiąc dolarów. Wow! Ej, dobra, Ja, ja, ja się chcę z tobą zmierzyć. Ej, ja chcę tysiąc dolarów, ja już nie chcę tych diamentów. Ja chcę tysiąc dolarów. Mogę się z tobą zmierzyć, Bobie budowlany? Kiwa, że tak. No dobra, dobra, to o co tutaj chodzi? Chyba kto szybciej to rozwali, tak? Dobrze myślę? No to słuchaj, byś mi musiał kilofik diamentowy wyrzucić. Weź mi wyrzuć diamentowy kilof. Ja to ja, ja, ja ci tutaj e, zobaczysz, że ja wygram to i wtedy mi zapłacisz kasę. Dobra, wyrzuca mi, mamy diamentowy kilofik. No to dawaj, zaczynamy na trzy, dwa, tylko nie oszukuj, jeden i kopiemy, kopiemy, szybciutko, szybciutko, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Wow, jak on idzie, jak burza, ej, jak burza on poszedł, wow, i, i, i on już jest na końcu? A, ale, ale że ja, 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 jak to? Nie, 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 nie. Dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł, y, idę po, po lepszego kilofa. Zaraz wrócę, proszę, oddaję twoje diamenty, weź to wszystko, przygotuj tutaj z powrotem, zaraz przyjdę z lepszym kilofem i się zmierzymy wtedy. Dobra, widzowie, wiecie co zrobimy? Pójdziemy do Patty, pójdziemy do Smileslowa, niech oni mi dadzą swoje kilofy, ja jeszcze wezmę swojego kilofa i zobaczymy, który kilof będzie najlepszy, który się okaże najlepszy. Mam nadzieję, że mój, aczkolwiek no to nie jest powiedziane, także dobra, wracam tutaj do Smileslowa. Siup, siup, SmileSlow, Patty, potrzebuję z powrotem waszych kilofów. SmileSlow, gdzie jesteś? Halo, potrzebuję twojego kilofa. O, tutaj jest, dobra, ty dawaj mi mojego kilofa jeszcze, dawaj, dawaj i ja idę do Patrycji. Patty, gdzie ona, gdzie ona mogłaby pójść? Ona może coś w ogrodzie robi. Dobra, szybko skoczmy na dwór. Patty, gdzie jesteś? Patty, Patty, halo. O, tutaj sobie stoi. Dobra, Patty, słuchaj, potrzebuję twojego kilofa jeszcze raz. Masz może jeszcze jednego takiego, czy nie? O, dobra, zrobiła sobie dwa. Dobra, mamy dwa kilofy. Idziemy je przetestować. Najpierw testujemy e, może Patrycji, a później Smileslowa. O, to będzie dobre. Dobra, wracamy do Boba budowniczego. A czy tutaj wszystko jest ok? Tak, tutaj stoliczki są na miejscu. Tam e, w ogóle, o, tam groby są, <laughs> widzowie, tam chyba wy, wy nie widzieliście. Chyba że widzieliście to na ostatnim odcinku, tak właśnie tam nagrywałem. Dobra, wracajmy sobie do Boba budowniczego. Bobie, Bobie, halo, słuchaj, e, muszę wypróbować kilofa. Dawaj, dawaj, e, bo mi tutaj e, Patrycja i Sebek, zro- i jaki Sebek, i, i SmileSlow zrobili. Także dawaj, ja próbuję najpierw tego. Zaczynamy na trzy, dwa, jeden i go, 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 kopiemy, kopiemy. E, ten kilof chyba jest do niczego. Ej, jak on powoli niszczy, bo ja, no, no co to ma być? Ej, on już skończył, ja jeszcze jednego bloka nie. Nie, no dobra, dobra, e, dobra, oddaję ci ten kilof, trzymaj, ten kilof jest zbyt słaby, biorę innego, dawaj, e, jeszcze raz sobie diamenciki tutaj postaw elegancko i będziemy próbowali, jeszcze raz, no muszę to wygrać, teraz z, ten kilof e, tego, e, Smileslowa, zaczynamy, dawaj, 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 elegancko, dobra, ja mam jednego mniej, teraz powinienem wygrać, no dawaj, dawaj, Bobie, Bobie, dawaj, go, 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 lecimy, lecimy, nie ma czasu, nie ma czasu, także zaczynamy, trzy, dwa, jeden i nawalamy, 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 dawaj, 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 SmileSlow, co ty za kilof mi zrobiłeś znowu, no, no nie, no nie, no nie, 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 kolejny raz on ze mną wygrał, dobra, Te kilofy są do kitu. Weź sobie te kilofy, ja ich nie potrzebuję. Wiesz co? Ja jeszcze spróbuję ze swoim kilofem. Ja swój mam przerobiony, spróbujmy z moim kilofem, zobaczymy, jak to będzie. Tylko muszę się wrócić szybko do skrzyneczki, wziąć tego kilofa i to się okaże, który kilof będzie najlepszy. Mam nadzieję, że mój, bo, bo ten kilof Patty i Smajslowa to są jakieś śmieszki chyba. No, no to, to przecież w ogóle nic nie rozwalało, a to miało dziesięć bloków naraz niszczyć. Dobra, ja biorę teraz tego kilofa i lecimy z tym kilofem. Mam nadzieję, że ten mój kilof chociaż będzie taki dobry, rozwali to i chociaż kasiorę będę miał, chociaż kasiorę. Ja nie muszę do tego gościa tam chodzić po te diamenty, jak ten mi da kasę, to ja mam tam gdzieś te diamenty jego. Dobra, wracamy tutaj. Bobie, Bobie, wróciłem, wróciłem, weź tutaj postaw te diamenty z powrotem. Ja już mam inny kilofik i będziemy tutaj działali. Także weź tu postaw diamenciki, a ja się przygotowuję. O, i sobie zmieniłem, także widzicie, ten kilof mi teraz nie przeszkadza, także zaczynamy na trzy, dwa, jeden i boom, zaczynamy, zaczynamy, wow, jak idę, jak idę, jak idę, wow, ej, wygrałem, wygrałem, wow, panie, panie, ja już tu jestem, panie, ja już tu jestem, byłem tu na końcu, a ty, ty, ty później tutaj doszedłeś, dawaj mnie tutaj siano, wyskakuj z kasy, wyskakuj z kasy, wygrałem, poczekajcie, ile ja wygrałem, dziesięć, tysiąc, dziesięć tysięcy, sto tysięcy, milion, dziesięć milionów, ej, dawaj mi dziesięć baniek, o, daje mi kasiorę, dawaj, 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 ja wiem, ile to jest dziesięć baniek, dobra, odłożę sobie ten kilof, ten kilof jest najlepszy, widzicie, tu jest jakiś plus N B T, to jest chyba to, że rozwalało to na hita, dobra, jak ja się cieszę, on mi kasiorę wyrzuca, jaki on był bogaty, ej, on na takiego nie wyglądał, że mi da, nie myślałem, że mi wszystko da to, co powiedział, ale kasiorę wyrzuca, jak ja jestem, jestem szczęśliwy. Dobra, dzięki Bobie budowlany, ja jeszcze mam sprawę do załatwienia, yy, muszę coś sprawdzić, także na razie trzymaj się, widzowie, wiecie co, mam jeszcze chęć podejść do tego łebka diamentowego, zmienię sobie kilofik i jeszcze raz spróbuję z tym kilofem, może teraz sobie poradzę, może teraz go rozwalę, może ten kilof jest jakiś mocniejszy, dam radę i sobie zbiorę te wszystkie diamenty, zaraz to zobaczymy. Dobra, idźmy tutaj do niego, yy, podchodźmy, podchodźmy, gdzie jest ten stworek diamentowy, ja go muszę rozwalić. Chodzimy po schodkach tutaj do góry, do niego i łebku, gdzie jesteś? Chodź jeszcze raz, muszę ciebie wypróbować. I a masz, a masz strzała, no a masz, padaj, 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 ej, dam radę, dam radę i jest, wygrałem z nim, padł, ten kilof jednak jest najlepszy, on jest przekozacki, przekozacki, widzowie. No dobra, to teraz idę kopać te diamenty tam z góry, a wy, widzowie, możecie wbić na mój drugi kanał, zobaczyć, co tam nagrywam, wbijcie również na mojego Instagramka, bo tam za niedługo się pojawi moja twarz, także jeżeli chcesz zobaczyć moją twarz z prawdziwego życia, to wbij, zaobserwuj, a ten odcineczek już się będzie kończył, także ja idę kopać sobie diamenty, a wy się trzymajcie do jutra, do następnego odcinka, na razie, cześć!